Jest! I kto strzelił? Strzelił żony!
Jak zajebał to.
No właśnie mówię.
A ty co tam wczoraj? Delikatnie.
Kurde. Patrz ty!
Kurde. Ej.
Tak, Marek? Niepotrzebnie chciał sobie poprawić, a to pierdolnął takim lobem.
Jakby jebnął, to wiesz, to mogło być...
No i chuj wie, co by było z tego, nie?
Kąśliwe.
Ja pierdolę, nie?
Co on zrobił, ty?
Rzucie na banie.
Baryłka dzisiaj idziesz do Ani? Co? No jestem jej. Nie wiem.
Co?
Już ciągnąć, to ciągnąć.
Tam nie, tam nie ma na razie. Kowal stoi, tak?
W środku Kowal. Ty, aj. Daleko.
To z masła! Bo mu na prawą nogę zagra. Mały!
On jest lewo? Ej. Dobrze, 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 takie strzały lubimy.
No stary, no to sobie spierdolę.
A gość miał, a gość miał syfa.
Tak, a on już wiesz, on już wyłapał, jak się pracuje w takim miejscu,
Walka jest, walka jest! Brawo, Tura!
Wiesz, wyzywa się, wyzywa się tego karpia, ale kurwa, noż do tego przodu, bez niego tego przodu kurwa by nie było. Dzisiaj nam, dzisiaj, dzisiaj niezły mecz wygląda. Malewka! Tak, tak, śmiało, wiesz. Chcesz?
Kurwa, go zaczęło tam.
Jak go sobie wychowasz, ale nie, jakby było wysoko.
Goła, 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 kurwa.
Nie,
Ale co?
No kurwa, cały czas. Kurwa! Pierdolę.
Daj mu! Jedź, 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 jedź!
Sam, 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 ścinaj, ścinaj!
Skip!
Kurwa!
Kurwa, będzie trzeci gada! Zapierdalać
Czekaj, czekaj.
No to cóż, no nie wykorzystaliście do końca tutaj swojego boiska, chociaż remis uratowany w końcówce meczu.
Myślę, że nie. Typowy, typowy mecz walki, tak, charakteryzujący derby. Myślę, że zasłużony remis <clears throat> jeden, dwa dwa i myślę, że no do, dobry mecz na wysokim poziomie. Myślę, że dużo walki. Walka była o każdy centymetr boiska, także
Dla twoich chłopaków i też dla chłopaków z Lechii to takie szczególne mecze.
no tak, no nie ukrywam, że dziś ta drużyna Woskara została podzielona między Lechię a Woskar, także no na pewno szczególny mecz dla nich. Ale tak jak mówię, wynik zasłużony dla obydwu drużyn. Podob-, podobna charakterystyka również.
Mhm. Zadowolony czy mniej zadowolony?
No mniej zadowolony. Na wyjeździe udało nam się wygrać jeden zero, a tutaj liczyłem również na trzy punkty.
No dobra, Marcin, no to z twojej perspektywy jak to wszystko wyglądało?
E, troszeczkę tacy wyszliśmy spięci, trochę przestraszeni e, na początku, straciliśmy bramkę, to nas troszeczkę zdeprymowało, niewiele nam wychodziło. Przegrywaliśmy do przerwy jeden zero, w przerwie powiedziałem zawodnikom, żeby no, troszeczkę się rozluźnili, bo nie walczymy ani o awans, nie grozi nam spadek, żeby po prostu czerpali więcej radości z tego grania. I żeby się pokazali na tym boisku, co, co niektórzy tutaj, można powiedzieć, zostawili sporo zdrowia z jak najlepszej strony i żeby się przypomnieli tej garstce ludzi, która tutaj przychodzi na mecze, że jednak nie zapomnieli, jak się gra w piłkę. No i to poskutkowało. Strzeliliśmy szybko bramkę kontaktową, później udało się po bardzo ładnej akcji strzelić bramkę na dwa jeden i można powiedzieć, że no straciliśmy w stałych fragmentach te bramki, ale z przebiegu patrząc, myślę, że remis jest zasłużony. Ani my, ani Oskar nie stworzyli jakiejś takiej jeszcze super stuprocentowej sytuacji.
Dla ciebie satysfakcja jest? Czy no wiadomo, zwycięstwo to już byłaby taka stuprocentowa, natomiast no pewien progres jest, tak? No punkt w dwumeczu.
No tak, u siebie żeśmy przegrali, to w takich okolicznościach, gdzie nie strzeliliśmy karnego w doliczonym, można powiedzieć, czasie gry. Można powiedzieć, że w ogóle ten sezon to jest jakiś progres dla mojego zespołu. Pomimo tych osłabień, jednak jakoś zawodnicy jest nas, można powiedzieć, dwunastu, trzynastu, ale zawsze możemy liczyć na tych, którzy są i yy, stale robią jakieś postępy. No, może trochę słabiej wypadł dzisiaj Dawid, który wszedł z ławki rezerwowych, ale to dla niego też jest, on też grał w Oskarze, jest młody chłopak, no, mało trenuje, można powiedzieć, tam troszeczkę takich było ciężarów. Ale tak jak mówię, no, ten sezon jest jakimś progresem, bo widać, że zawodnicy tutaj wykonali jakąś pracę.
Dzięki bardzo.